Kiedy młody mężczyzna poślubił bogatą czarnoskórą kobietę dla jej pieniędzy, nigdy nie mógł przypuszczać, co zrobi dalej. To był spokojny poranek na północnym rozwidleniu Long Island. W zimnej i pustej sali sądowej stały dwie uderzające osoby. Jeden, młody przystojny biały mężczyzna z ambicjami w oczach. Druga, oszałamiająca czarnoskóra kobieta, która nawet w podeszłym wieku miała poczucie młodości i wdzięku, które uniemożliwiały określenie jej wieku. Henry Wright stał w swoim garniturze, z aroganckim uśmiechem na twarzy, a naprzeciwko niego stała jego wkrótce przyszła żona, Nyle Thompson. Miała na sobie białą koronkową suknię, a na jej skórze błyszczały złote pierścionki i łańcuszki, warte znacznie więcej niż wszystkie jego aktywa razem wzięte. Czuł się, jakby właśnie wygrał na loterii. Nikt nie wiedział, że ta dwójka była o krok od ślubu. Henry urodził się i wychował na Manhattanie jako najmłodszy w pięcioosobowej rodzinie. Jego ojciec, niezwykle odnoszący sukcesy biznesmen o nazwisku Clark, wyrobił sobie markę w Nowym Jorku na wiele lat przed narodzinami swoich dzieci. Poznał swoją żonę Victorię Price na początku swojej kariery, kiedy była jeszcze inspirującą studentką Columbia Law. Razem stworzyli imperium jego ojca, kierując nim i rozwijając się z tą samą wizją, która zdefiniowała dziedzictwo jego ojca. Po dziesięciu latach małżeństwa Victoria zaszła w ciążę z bliźniakami, Mają i Chloe. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku roku. Henry urodził się cztery lata później, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Jako najmłodszy i jedyny chłopiec, miłość jego rodziców nie znała granic. Nigdy nie znał życia bez pieniędzy, a słowo walka nigdy nie było częścią jego słownictwa. Trójka dzieci Wrightów z łatwością przeszła przez życie w prywatnych akademiach. Mieli do dyspozycji mnóstwo korepetytorów, trenerów i nauczycieli, z których wszyscy poświęcili swoje życie, aby zapewnić dzieciom sukces, podczas gdy ich rodzice pracowali niestrudzenie w tle. Dziewczynki poszły w ślady matki, zdobywając wyższe wykształcenie i prestiżowe kariery. Podczas gdy ich młodszy brat nie robił nic. Życie było dla niego tylko grą. Kiedy był w liceum, już nadmiernie imprezował, zadawał się z niewłaściwym towarzystwem i ignorował niewielką odpowiedzialność, jaką miał. Nigdy nie odrabiał prac domowych. Nigdy nie chodził do szkoły, a nauczyciele zawsze go lekceważyli. Studia nigdy nie wchodziły w grę, ponieważ Henry'emu od najmłodszych lat mówiono, że nie tylko otrzyma posadę w firmie ojca, ale w końcu ją odziedziczy. Chociaż nie wiedział nic o biznesie ani handlu, był szczęśliwy, że może pójść w ślady ojca. Często chwalił się tą możliwością. Nie po to, by być dumnym z biznesu ojca, ale dlatego, że całe życie sukcesu i bogactwa zostało zapewnione bez jego własnego wysiłku. Kiedy Henry miał zaledwie osiemnaście lat, jego ojciec został aresztowany pod zarzutem oszustw podatkowych i stał się głównym podejrzanym w kilku skandalach, które wstrząsnęły stanem Nowy Jork. Kiedy policja zadzwoniła tego dnia do ich domu, zabierając do aresztu nie tylko Clarka, ale całą jego osobistą własność, Henry był wściekły. Zaczął wykrzykiwać wiele przekleństw, twierdząc, że prawa jego rodziny zostały naruszone, a jego matka zniszczy reputację Departamentu Policji. Zażądał ich nazwisk i numerów odznak, ale bezskutecznie. Po raz pierwszy w życiu polecenia Henry'ego pozostały bez echa, co tylko zwiększyło jego złość. Obserwował, jak jego ojciec został umieszczony z tyłu samochodu patrolowego i nadal obrażał funkcjonariuszy, przekonany, że są w błędzie i chcą tylko dopaść jego rodzinę. Ale pomimo jego licznych protestów, Clark Wright został eskortowany do wiejskiego więzienia, a dom pozostał zatłoczony organami ścigania przez wiele dni. Podczas gdy Henry i jego siostry byli przesłuchiwani, nie wiedzieli nic o roszczeniach, które pojawiły się przeciwko ich ojcu. Victoria natomiast odmówiła mówienia i zażądała adwokata, zanim funkcjonariusze mogli zadać jakiekolwiek dalsze pytania na temat jej męża. Trzy lata później Clark Wright został skazany na karę więzienia za oszustwa, defraudację i pranie brudnych pieniędzy. Dostał dwadzieścia lat, ale biorąc pod uwagę fakt, że miał teraz sześćdziesiąt lat, był to zasadniczo wyrok dożywocia. Victoria otrzymała osiem lat ze względu na jej rolę jako wspólnika. W trakcie procesu wyszło na jaw wiele faktów, które sprawiły, że niegdyś kwitnące rodzinne imperium legło w gruzach. Skandal nie tylko splamił dobre imię, ale także uszczuplił niegdyś ogromną wartość netto, która gromadziła się przez lata. W następstwie upadku Henry stanął w obliczu rzeczywistości, której nigdy się nie spodziewał. Gdy firma została zlikwidowana, a ich luksusowy styl życia przestał istnieć, pozostał mu tylko gorzki smak własnej przeszłości. Życie, które uważał za oczywiste, rozpadło się, a świat poza jego uprzywilejowaną bańką czekał z wyzwaniami, na które nie był przygotowany. Na szczęście pozostawiono mu fundusz powierniczy w wysokości dwóch milionów dolarów. Ale biorąc pod uwagę jego brak wiedzy finansowej, pieniądze zniknęły w ciągu kilku lat, zanim skończył dwadzieścia dwa lata. dwa miliony dolarów, które kiedyś wydawały się pokaźne, skurczyły się, pochłonięte przez lekkomyślne wydatki, wystawne nawyki i pogoń za stylem życia, który teraz mu umykał. Gdy ostatnie resztki jego siatki bezpieczeństwa zniknęły, groźba zbliżających się rachunków i puste konto bankowe sprawiły, że Henry Zaczął się szamotać. W obliczu nieuniknionego Henry nie miał innego wyboru, jak tylko wkroczyć do świata, którego nigdy nie odważył się obserwować. Wieża z kości słoniowej jego wychowania rozpadła się, a człowiek, który kiedyś chwalił się dziedziczeniem bez wysiłku, został upokorzony przez surową prawdę o płacy minimalnej. Przejście było trudne. Henry zmagał się teraz z monotonią wchodzenia i wychodzenia z pracy, wymagającą naturą pracy fizycznej i doświadczeniem zarabiania pensji, która ledwo utrzymywała go na powierzchni. Każda zmiana przypominała mu o upadku z łaski. Zejście do szorstkiej rzeczywistości klasy robotniczej, rozgoryczenie narastało w nim, gdy poruszał się po świecie, w którym przywileje nie były już walutą. Pogarda dla jego nowych okoliczności podsycała urazę, która wyraźnie dusiła się pod powierzchnią. Smak ubóstwa, niegdyś obcy dla jego podniebienia, był teraz okropnym smakiem, którego nie mógł się pozbyć. Desperacja sprowadziła Henry'ego na ścieżkę, której nigdy sobie nie wyobrażał. Skalkulowana decyzja o małżeństwie w celu uzyskania stabilności finansowej, której mu teraz brakowało. Oto Nyle Thompson, sześćdziesięciosiedmioletnia zamożna czarnoskóra bizneswoman, której sukces był niezmierzony. Pochodziła z Filadelfii, gdzie jej rodzina mieszkała od pokoleń. Henry spotkał ją krótko na przyjęciu kilka lat wcześniej. Całkiem dobrze się dogadywali. Henry, dzieląc się historią swojego życia z Nylą, powtórzył jej mądre myśli. Połączyły ich wspólne uczucia żalu. Henry po stracie ojca, a Nyle po niedawnej śmierci męża. Ale gdy noc zbliżała się do końca, odeszli bez zamiaru ponownego spotkania. Minęło kilka lat, a gdy zmagania Henry'ego z nową rzeczywistością trwały, wspomnienie Nyli Thompson pozostało w tyle jego umysłu. Wiedza o jej bogactwie i sukcesie stała się światłem przewodnim w ciemności jego trudności finansowych. Henry podjął decyzję o ponownym skontaktowaniu się z Nylą. Starannie przygotował wiadomość, która tworzyła narrację samotności i tęsknoty za połączeniem. Wygodnie mu było grać kartą współczucia, przedstawiając siebie jako ofiarę okoliczności, na które nie miał wpływu. Ku jego zaskoczeniu, Nyle odpowiedziała. Zaintrygowana wrażliwością w słowach Henry'ego, zgodziła się spotkać z nim na kawę podczas jednej ze swoich podróży służbowych do Nowego Jorku. Gdy usiedli naprzeciwko siebie w uroczej kawiarni, kontrast między ich życiem był wyraźny. Henry w znoszonych ubraniach i z wyrazem zmęczenia wyrytym na twarzy i Nyle Ubrana w designerski strój, promieniejąca pewnością siebie. Rozmowa płynęła bez wysiłku, a Henry tańczył wokół tematu swoich trudności finansowych, starannie dobierając słowa, które malowały obraz człowieka, który otrzymał niesprawiedliwą rękę. Po raz pierwszy w życiu mówił niewiele o sobie, zamiast tego kierując dialog w stronę życia Nyli i jej ludzi w subtelnej próbie pochlebstwa. Z podziwem chwalił jej odporność i wytrwałość w przełamywaniu barier w korporacyjnym świecie, zdominowanym przez stereotypy. W miarę kontynuowania spotkań Henry zaczął strategicznie wkraczać w życie Nyli, uczestnicząc w wydarzeniach i spotkaniach, na których mógł zaprezentować urok i charyzmę, które jego zdaniem miały ją przekonać. Odgrywał rolę uważnego słuchacza, kiwając głową ze współczuciem na wyzwania, przed którymi stanęła jako odnosząca sukcesy czarnoskóra kobieta w przeważnie białym świecie biznesu prowadzonym przez mężczyzn. Z drugiej strony Nyle była zaintrygowana determinacją Henry'ego i pozornie szczerym zainteresowaniem jej życiem. Bez wiedzy Henry'ego miała własne podejrzenia co do jego intencji, ale postanowiła trzymać go na dystans, ciesząc się towarzystwem, które zapewniał bez konieczności pełnego zaangażowania. Wraz ze zmianą pór roku zmieniała się dynamika niekonwencjonalnego związku Henry'ego i Nyli. W ciągu kilku miesięcy Henry porzucił pracę w fast foodzie i zakończył wynajem swojego mieszkania. Zamieszkał w jej apartamencie z widokiem na miasto, gdzie oboje dotrzymywali sobie towarzystwa. Uczestniczyli w imprezach towarzyskich ramię w ramię, a podczas gdy szepty wyższych sfer spekulowały na temat ich związku, prawda pozostawała strzeżona za wypolerowanym wizerunkiem kochającej się pary, którą prezentowali światu. Minął rok od tej kluczowej rozmowy w kawiarni, a Henry zmagał się teraz z niewypowiedzianym pytaniem. Jaki był następny krok w ich związku, albo jeszcze lepiej, jaki był następny krok w jego planie zabezpieczenia jej fortuny? To był spokojny wieczór. Światła miasta migotały na zewnątrz penthouse'u, w którym często ukrywali się przed światem. Podczas kolacji Henry poruszył temat, który pozostawał nietknięty przez ostatni rok. Ostrożnie dobierał słowa, gdy Nyle, popijając wino z opanowaniem, rzuciła mu świadome spojrzenie. Nyle, zaczął, szukając w jej oczach zrozumienia. Doceniłem czas, który spędziliśmy razem przez ostatni rok. To zmieniło nasze życie. Ale zastanawiam się nad przyszłością. Nyle, zawsze opanowana, patrzyła na niego spokojnym wzrokiem, który zachęcał go do kontynuowania. Nad czym się zastanawiasz, Henry? Zawahał się przez chwilę, biorąc głęboki oddech, zanim odpowiedział jednym zdaniem. Małżeństwo. Słowo zawisło w powietrzu, a oczy Nyli zamigotały podejrzliwie. Małżeństwo to ważny krok, Henry. Czego ty szukasz? Bezpieczeństwa, stabilności i pewności wspólnej przyszłości.
Z tobą, odpowiedział. Kocham cię, Nyle. Spojrzenie Nyli pozostało utkwione w nim, jej rysy były nieczytelne. Bezpieczeństwo i stabilność, powtórzyła, a jej głos był niemal szeptem. Henry, jest coś, co musisz wiedzieć, zanim zrobimy ten krok. Henry zmarszczył lekko brwi i pochylił się, zaciekawiony. Co ci chodzi po głowie? Nyle wzięła głęboki oddech, a w jej oczach widać było mieszankę bezbronności i determinacji. Prawie pięć lat temu zdiagnozowano u mnie nieuleczalnego raka piersi. Czas nie jest po mojej stronie, Henry. Rewelacja ta rzuciła nagły cień na pokój. Henry poczuł dreszcz przebiegający mu po kręgosłupie, gdy zdał sobie sprawę z wagi słów Nyli. Oczy Nyli szukały zrozumienia. Henry, nie będę miała ci tego za złe, jeśli to coś zmieni. To wiele do przyjęcia i chcę, żebyś podjął decyzję z pełną świadomością tego, co się z nią wiąże. Wiadomość była druzgocąca, ale Henry poczuł dreszczyk emocji. Teraz nie będzie musiał czekać dziesięcioleci na szansę na jej spadek, ale jego podekscytowanie perspektywą poślubienia śmiertelnie chorej kobiety pozostało starannie ukryte pod współczującą postawą. Po trzecie, naciskał dalej. Och. Nyle, tak mi przykro. Sięgnął po jej dłoń i ścisnął ją uspokajająco. Ale nie jesteś dla mnie ciężarem. Opieka nad tobą będzie dla mnie zaszczytem. Twoje ostatnie życzenia, twoje dziedzictwo. Pozwól mi być tym, który je spełni. Pozwól mi być przy tobie w każdy możliwy sposób. Po chwili zastanowienia Nyle skinęła mu głową. Dobrze. Jeśli tego naprawdę chcesz, jeśli chcesz być przy mnie w zdrowiu i chorobie, to zróbmy to. Pobierzmy się. Oczy Henry'ego zalśniły udawaną radością, gdy objął Nylę w ciepłym uścisku. Plany ślubu ruszyły pełną parą, a w miarę zbliżania się tego dnia, Henry kontynuował odgrywanie oddanej narzeczonej, cały czas ukrywając prawdziwą naturę swojego podekscytowania. Nie mógł uwierzyć, że ten dzień w końcu nadszedł. Stał teraz przed Nylą, z pierścionkiem w kieszeni na piersi, podczas gdy urzędnik recytował ich przysięgę małżeńską, gdy wymieniano pocałunki i nakładano obrączki na palce. Świat poza salą sądową pozostał nieświadomy ukrytego planu gry. W kolejnych miesiącach zdrowie Nyli zaczęło gwałtownie podupadać. Tętniąca życiem kobieta, która niegdyś emanowała siłą i pewnością siebie, była teraz zaledwie cieniem dawnej siebie. Nieuleczalny rak piersi zbierał żniwo na jej ciele, a każdy dzień wydawał się być walką z czasem. Henry, wcielając się w rolę troskliwego męża, towarzyszył jej na niezliczonych wizytach lekarskich, oferując pocieszenie i wsparcie, jednocześnie potajemnie odliczając dni do momentu, w którym będzie mógł odebrać spadek, którego tak niecierpliwie oczekiwał. Penthouse, który kiedyś Rozbrzmiewał śmiechem i brzękiem kieliszków. Teraz był świadkiem słabnącego bicia serca. Energia Nyli osłabła, a niegdyś pełna życia osoba towarzyska została przykuta do łóżka, a jej siły malały z każdą chwilą. Henry utrzymywał tę fasadę, cały czas rozkoszując się świadomością, że jego cierpliwość wkrótce się opłaci. W miarę pogarszania się stanu Nyli. Fasada ich kochającego się małżeństwa stawała się coraz trudniejsza do utrzymania. Napięcie związane z tą farsą ciążyło im obojgu. Henry starał się ukryć swoje zniecierpliwienie, podczas gdy Nyle zmagała się z rezygnacją i pragnieniem prawdziwego towarzystwa w jej ostatnich dniach. Pewnego wieczoru, po jedenastu miesiącach małżeństwa, Nyle wezwała Henry'ego do swojego łóżka. Czuła, jak opuszczają ją ostatnie siły, jakby jej ciało w końcu mówiło jej, że nadszedł czas. Henry, wypowiedziała słabo, jej głos był kruchym echem dawnej potęgi. Chodź, usiądź obok mnie. Henry niechętnie zbliżył się do niej, a jego wyraz twarzy był ostrożną mieszanką lekkiej troski i frustracji. Nie udawajmy już dłużej, powiedziała Nyle, jej słowa były ostre i sprecyzowane. Wiem, dlaczego wkroczyłeś w moje życie, dlaczego zaaranżowałeś to małżeństwo. Twoje intencje są tak przejrzyste, jak nasze życie. Henry, zaskoczony jej bezpośredniością, zachwiał się na chwilę, zanim odzyskał spokój. Nyle, nie wiem, o czym mówisz. Bardzo mi na tobie zależy. Na ustach Nyli pojawił się zmęczony uśmiech, gdy sięgnęła do małej szuflady w szafce nocnej. Wyjęła z niej starannie zapieczętowaną kopertę. Nie obrażaj mojej inteligencji, Henry. To dla ciebie. Wyciągnęła kopertę w jego stronę. Kiedy ją wziął, zauważył ciężar jej spojrzenia skierowanego na niego. Otwórz ją, gdy odejdę, poinstruowała Nyle, a w jej oczach odbiła się mieszanka zrezygnowania i lekkiej przekory. Po tych ostatnich słowach Nyle osiadła z powrotem na poduszkach. Henry, wściekły i trzymający kopertę jak wyrok, zaniemówił. Co to ma być? Po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiłem. Jej twarz pozostała spokojna, ale oczy tańczyły z niecierpliwości. Twierdzę, że to wszystko, co dla ciebie zrobiłem, Henry. Spójrz prawdzie w oczy i żyj z konsekwencjami. Spojrzał na nią z niedowierzaniem, po czym wyszedł z jej domu. W chwili wściekłości rozerwał kopertę i wyciągnął stos dokumentów. Na pierwszej stronie znajdowały się słowa, na które czekał przez te wszystkie lata. Ostatnia wola i testament Nyli Brooks Thompson. Henry szybko przejrzał testament, potwierdzając to, co już wiedział.
Nyle ograła go, a on opuści małżeństwo z niczym innym, jak świadectwem rozwodu. Na tych stronach ujawniono, że majątek Nyli miał zostać równo podzielony między jej dwóch synów i kilka wybranych przez nią organizacji charytatywnych. Ale najbardziej potępiające było małe zdanie, które brzmiało: powieść do opublikowania po śmierci. Gdy Henry zapuścił się dalej, poczuł, że jego serce opada. Przeszukał kopertę i wyciągnął kolejny stos papierów. Tym razem był to rękopis. Spoglądała na niego fotografia jego ojca, oczy puste i nawiedzone. Na górze okładki widniał tytuł Świt Prawego Imperium, a na dole widniał delikatny podpis Nyli. Kiedy przewrócił na pierwszą stronę, zobaczył małą notkę od autora, która brzmiała: w miłości pamięć mojego ojca. Tęsknię za tobą, tato. Oto twoja sprawiedliwość. Henry spędził resztę wieczoru czytając ujawnienie Nyli. Odkrył, że rodziny Thompsonów i Wrightów były ze sobą powiązane na długo przed tym, jak poznał Nylę. Jej ojciec, Devon, przyjaźnił się z dziadkiem Henry'ego, Williamem Wrightem, od dzieciństwa. Oboje dorastali w tym samym kręgu, a zanim skończyli studia, utworzyli spółkę i rozpoczęli swoje pierwsze przedsięwzięcie biznesowe. Pierwsze pięć lat przyniosło ogromne zyski, ale wraz ze wzrostem wielkości firmy, między dwoma mężczyznami zaczęło dochodzić do nieporozumień. Po serii konfliktów Devon został ostatecznie zwolniony ze swojego dwudziestoletniego stanowiska kierowniczego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Powieść Nyli szczegółowo opisywała nękanie i wykorzystywanie, jakich doświadczył jej ojciec po odejściu z firmy. W ciągu następnych kilku lat jego reputacja zawodowa została całkowicie zniszczona w wyniku praw i dezinformacji, których nie szczędzili. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku Devon Thompson odebrał sobie życie w wieku czterdziestu ośmiu lat, będąc całkowicie okradzionym ze wszystkiego, co zbudował dla siebie i swojego dziedzictwa. Nyle właśnie ukończyła Harvard Business School w wieku dwudziestu ośmiu lat, kiedy została poinformowana o śmierci ojca. Od tego dnia przywróciła honor swojemu rodzinnemu nazwisku i domagała się sprawiedliwości za krzywdy wyrządzone jej ojcu. Prawie cztery dekady później Nyle, która miała oko na rodzinę Wrightów, dowiedziała się o podejrzanych i niemoralnych praktykach prowadzonych pod przykrywką biznesu. Ze względu na swoją obietnicę, przez kilka lat zbierała dowody, które następnie przekazała policji. Wkrótce potem dokonano nalotu na dom rodziny i aresztowano Clarka i Victorię Wright za ich udział w kontynuowaniu nielegalnych praktyk rodziny. Powieść powstawała przez wiele lat, jeszcze zanim Nyle poznała Henry'ego. Ich przypadkowe spotkanie było jak los dający Nyli ostatnią część, której potrzebowała do ukończenia powieści. A teraz kilka rozdziałów poświęcono młodemu białemu mężczyźnie, który zamarł w przerażeniu, gdy zdał sobie sprawę, że on również został zdemaskowany.
Podobnie jak jego ojciec kilka lat wcześniej. W następstwie tych rewelacji świat Henry'ego rozpadł się po raz kolejny. Dziedzictwo, które planował i spiskował, prześlizgnęło mu się przez palce jak piasek. Publikacja, której autorką była Nyle, nie tylko ujawniła grzechy rodziny Wrightów, ale także obnażyła prawdziwe intencje Henry'ego w ich małżeństwie. Opinia publiczna, nieświadoma jego ukrytych motywów, widziała go teraz takim, jakim był naprawdę. Człowieka, który podobnie jak jego ojciec i dziadek był gotów wykorzystać słabość innych dla osobistych korzyści. Podczas gdy Henry zmagał się z nadszarpniętym dziedzictwem swojego rodowego nazwiska i reperkusjami swoich działań, Nyle stawiła czoła ostatnim rozdziałom swojego życia z poczuciem zamknięcia. Ujawnienie występków rodziny Wright przyniosło sprawiedliwość pamięci jej ojca i pozwoliło jej odejść ze świata z pozorami spokoju. Prawda została ujawniona, a ciężar jej tajemnic został zdjęty. W swoich ostatnich chwilach Nyle znajdowała ukojenie w świadomości, że jej dziedzictwo będzie sprawiedliwe i odkupione. Powieść, którą napisała, jej ostatni akt sprzeciwu, zapewni, że Imperium Wrightów poniesie konsekwencje swoich grzechów, nawet po jej śmierci. Po tym, jak Henry upadł z łaski, wierzysz, że zasługuje na drugą szansę na odkupienie. Dziękujemy za oglądanie i żegnamy do następnego razu. I niech twoje przygody będą pełne cudów i intryg, dopóki nasze ścieżki znów się nie skrzyżują.